O tym, że w mieszkańcach gminy Toszek kryją się ogromne pokłady dobra i niesienia pomocy innym, mogliśmy przekonać się dwudziestego ósmego stycznia na zamku w Toszku, gdzie już po raz drugi odbyła się licytacja na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Ponad dziesięć lat harcerze w Toszku organizują sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To jest naprawdę fantastyczna aktywność tych młodych ludzi, fantastyczna kreatywność i świetne pomysły. Od zeszłego roku organizowana jest także aukcja, ta, w której uczestniczymy dzisiaj. Jest wielką przyjemnością także naszego samorządu toszeckiego wspierać tych młodych ludzi w tym, co robią. I dlatego tu dzisiaj jesteśmy i dlatego będziemy się starać, żeby rezultat tej aukcji był jak najbardziej wymierny.
W całość wydarzenia włączyli się harcerze, którzy nie tylko przygotowali przedmioty poddane pod licytację, ale także koordynowali cały jej przebieg.
Akcja się dzieje po raz drugi, bo wcześniej była taka zamknięta licytacja, więc w tym roku, <clears throat> tak jak i w zeszłym, postanowiliśmy zrobić coś otwartego dla mieszkańców, zaprosić mieszkańców. Mamy nadzieję, że no, będzie duży odbiór. No a jutro, tak jak w całej Polsce, kwestujemy na terenie miasta i gminy Toszek, jak i w sołectwach gminy Rudziniec. No jako harcerze zajmujemy się tym w Toszku od zawsze, więc przede mną też były inne osoby, które jakby zaraziły mnie tym, żeby coś robić, coś działać. I no jakby dalej kontynuujemy i myślę, że będzie to nadal kontynuowane <laughs> przez toszeckich harcerzy.
Na aukcji można było wylicytować między innymi przedmioty od lokalnych rękodzielników, przedsiębiorców czy organizatorów różnych lokalnych wydarzeń.
Co roku staramy się zorganizować bardzo sympatyczny i w sumie dość trudny bieg, bieg o Złotą Kaczkę. No i właśnie jako organizator postanowiliśmy wspólnie z pozostałymi współorganizatorami ufundować po prostu voucher, który, dzięki któremu ktoś będzie mógł wystartować z numerem jeden. Czy będzie właśnie pierwszy? To się okaże, musi dużo trenować. Czasu do czerwca jeszcze trochę zostało.
Ponieważ warto pomagać i to nas na pewno też nauczy do przyszłości, żeby pomagać ludziom.
Ruch serca i tego, że co roku staramy się w jakiś sposób e, wspierać i WOŚP, i też wspieramy oddolne lokalne inicjatywy, i połączenie dwóch um, tych rzeczy, które są dla nas ważne. No i stąd też my tutaj.
Też myślę, że warto pomagać i też fajnie po prostu spędzić czas tak i, i po prostu pomóc komuś.
Myślę, wszyscy się zgodzą, że jest dobrą inicjatywą już od tylu lat zresztą.
Więc jak mogę, to wspieram.
Lubię pomagać.
Właśnie dlatego, że w środowisku większość osób, no i z przyjacielem można kwestować.
Wydaje mi się, że no, żeby, żeby pomagać, bo to główny cel, ale też, że po prostu w środowisku jest dobrze spędzony czas i po prostu na przykład z przyjaciółmi można ten czas też dobrze spędzić.
Ostatecznie podczas trzydziestego pierwszego finału WOŚP sztab w Toszku uzbierał dwadzieścia jeden tysięcy czterysta złotych, a w eskarbonce znalazło się aż dwa tysiące osiemset dziewięćdziesiąt siedem złotych. Radosna biesiada, zabawy, tańce i śpiewy, ale tylko w gronie pań. Mowa oczywiście o babskim combrze, który dwudziestego ósmego stycznia odbył się w Pniowie.
To jest taka impreza, która tutaj już od kilku lat, że tak powiem, jest kontynuowana. Zaczęła to nasza moja poprzedniczka, pani Sylwia Cebula. No i ja tak staram się tutaj tą imprezę z roku na rok powtarzać, bo to jest taka, wydaje mi się, super wyda- wydarzenie dla kobiet, żebyśmy się mogły spotkać, trochę gdzieś tam odpocząć od tych codziennych problemów, obowiązków yy, domowych. No i przede wszystkim integracja, integracja kobiet z naszego sołectwa, z naszej gminy, a także przyjaciół spoza gminy, także myślę, że takie imprezy warto robić.
Tegoroczny temat przewodni brzmiał Gwiazdy srebrnego ekranu, wciel się w postać z filmu. I można powiedzieć jedno, żadna z pań nie zawiodła, a wręcz każda zachwycała pomysłowością swojego przebrania.
E, są e, swojskie wypieki, e, za chwilę pan rozłoży się z fotobudką, więc super, bo będzie pamiątka. E, każda z uczestniczek otrzyma też e, bryloczek taki na pamiątkę, żeby wiedziały, że tu coś się działo i no i jest super kapela, nie? Przede wszystkim i super zabawa.
Dziewczyny z koła gospodyń też są poprzebierane, nie będę zdradzała za kogo. Jak widzimy, sala jest pełna, bo po prostu jest tak duże zainteresowanie i jak widać, kobiety świetnie się bawią same w swoim towarzystwie.
Zabawa trwała do późnych godzin nocnych, a wręcz porannych. Ale co się dziwić, gdy za muzykę był odpowiedzialny D J Toma Arison, a stoły uginały się pod ciężarem smakołyków.
Tak, zdecydowałyśmy się na tematyczne, na tematyczny ubiór, lata dwudzieste.
Fajne spotkanie w, w damskim gronie, nie? Żeby się tak też... Jest możliwość, żeby właśnie same kobiety, same dziewczyny mogły się po, pobawić, nie? Bez facetów, nie?
Jeszcze nigdy w życiu nie byłam, a pochodzę z Pniowa i wszyscy zachwalali. One były już dziesięć razy i wyciągały mnie każdego razu, ale niestety myślałam, że to jest zabawa nie dla mnie, ale chyba z dziewczynami się bawi najlepiej.
Jak jest dziesiąty raz, za każdym razem się super bawimy, także w tym roku też nie mogłyśmy opuścić tej imprezy.
Możemy wszyscy się bawić, wszystkie kobiety. I to jest taka odskocznia od codzienności.
Wszystkim paniom za udział dziękujemy i już teraz zapraszamy za rok.
dwudziestego dziewiątego stycznia na Zamku w Toszku odbyło się morsowanie dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, których organizatorem był Klub Morsów Zimne Trolle. Grupa odważnych, nie bojących się zimna osób przy niskiej temperaturze hartowała swoje organizmy w szczytnym celu.
No jest to organizacja morsów. My jesteśmy także stowarzyszeni, jesteśmy klubem sportowym działającym w formie stowarzyszenia sporto- stowarzyszenia. I co tydzień spotykamy się nad Jeziorem Pławniowickim od strony Niewieszy i o godzinie ósmej wchodzimy większą grupą do wody. No człowiek po takim bardzo czuje się, dobrze się czuje. Wydaje nam się również, że to dobrze wpływa na samopoczucie i zdrowie. Po prostu morsy nie chorują.
No jak to dlaczego? No tutaj szczytny cel. Tak naprawdę e, sama mam syna, który urodził się w dwudziestym szóstym tygodniu ciąży piętnaście lat temu. E, skorzystał ze sprzętu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Nie będę ukrywać, że e, tak właściwie cały sprzęt, który właściwie był w szpitalu, był e, sprzętem podarowanym przez Wielką Orkiestrę, więc ciężko by było nawet nie myśleć o tym, że ciepło myślimy o, o tej inicjatywie.
Pierwszy raz przed świętami zorganizowaliśmy, yy, znaczy wzięliśmy udział w jarmarku adwentowym i stwierdziliśmy, że może pociągniemy temat dalej i, i stąd też taki pomysł, żeby wesprzeć orkiestrę naszym działaniem. Wszystko jest bezpłatnie, po prostu to się opiera na, na wolnych datkach, czyli ktoś ma ochotę zjeść kiełbaskę, to prosimy, żeby po prostu wrzucił jakąś tam monetę czy pieniążek do yy, kwestującym. To też wszystko jest bezpłatnie, tylko w ramach takiej prośba jest, żeby po prostu wesprzeć orkiestrę w działaniach.
Chętnych do wzięcia udziału w szczytnej akcji nie brakło. Na tych, którym z zimną wodą nie po drodze czekało ognisko z kiełbaskami czy inne formy ogrzania zmarzniętego ciała, bo w końcu bez względu na pogodę warto pomagać.
Pozytywni ludzie, pozytywna energia. Fajnie zaczyna się dzień, no i ogólnie no jest, jest fajnie, jest, organizm się lepiej zachowuje w zimę, się nie choruje się, także, także jest fajnie.
A to już kilka lat. Kiedyś z tym klubem morsów morsowałem od samego początku. Później przeprowadziłem się do innej miejscowości, ale dzisiaj tak gościnnie odwiedziłem ich.
To był wtorek inny niż wszystkie, a datę siódmego lutego wielu mieszkańców na długo zapamięta jako szczególne wydarzenie, kiedy to zostało otwarte nowe, wyczekane przedszkole w Kotulinie.
Bardzo długo czekaliśmy, bo zaczęliśmy gdzieś jakieś piętnaście lat temu może starać się o to przedszkole i rzeczywiście jeszcze za poprzedniego właściwie włodarza. I właściwie no dzisiaj zostały uwieńczone te nasze starania, natomiast rzeczywiście poprzednia placówka, można zobaczyć, tu jeszcze są zdjęcia na korytarzu, no było to malu-, malusieńkie mieszkanie, w którym no można było zmieścić osiemnaście dzieci.
Na jakiś czas wystarczało. Od pewnego czasu mamy drugi oddział przedszkolny w szkole, gnieździmy się w szkole. W tym roku już zaczęliśmy z dwoma oddziałami w, w szkole, trzeci gdzieś w tej oddzielnej placówce, także była to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wielka potrzeba dla mieszkańców, potrzeba dla, dla dzieci przede wszystkim. No i rzeczywiście to, co powiedział pan burmistrz, no w dosyć takim niefortunnym czasie to przedszkole powstawało, stąd myślę to opóźnienie. Wojna na Ukrainie trochę pomieszała chyba wszystkim, wszystkim szyki, jeśli chodziło tam o materiały budowlane i tego typu rzeczy. No ale w końcu udało się i bardzo się cieszymy. Zakoń- to otwarcie robiliśmy w bardzo szybkim tempie, bo, bo trwało to jeden tydzień. Dzieci przyszły po feriach i cały ten program, wszystko powstało w ciągu tygodnia.
Jest to jedna z największych dotychczasowych inwestycji toszeckiego samorządu. Ponad siedemdziesiąt dzieci z Kotulina i okolicy w trzech oddziałach będzie realizowało program wychowania przedszkolnego w nowoczesnych i komfortowych warunkach. Cała wartość tej inwestycji wyniosła trzy i pół miliona złotych.
To ogromna radość, satysfakcja, że tak trudny projekt w tym trudnym czasie doprowadziliśmy do końca. W momencie, kiedy były problemy z materiałami budowlanymi, z firmami budowlanymi, nam udało się ten projekt doprowadzić do szczęśliwego końca i służy naszym dzieciom, a po to przecież powstał, także bardzo cieszymy się i dzisiaj myślę i w Kotulinie, i w całej gminie Toszek wielka radość. No na pewno dbamy o, o dzieci, bo to jest przyszłość naszej gminy i chcemy, żeby one wyniosły stąd dobre wspomnienia, żeby chciały wrócić tutaj, bo nie oszukujmy się, one wyjeżdżają po szkole średniej najczęściej na studia i, i, i nam zależy na tym, żeby naszą gminę kojarzyły z nowoczesnością, z dobrym miejscem do życia, żeby chcieli po studiach, zdobywając swoją pracę, tutaj wrócić i, i pracować u nas, płacić u nas podatki, zakładać u nas rodziny i, i znowu mieć dzieci, które będą do, do tego przedszkola uczęszczać.
W ramach tej uroczystości zebrani mieli możliwość obejrzenia niezwykle atrakcyjnych występów grup przedszkolnych oraz młodzieży szkolnej. Dzieci i młodzież zaprezentowały się w różnorodnych strojach, w układach tanecznych i piosenkach, a także w scenkach teatralnych, do których niespodziewanie zaangażowani zostali niektórzy z widzów. To wydarzenie to była radość nie tylko dla lokalnych mieszkańców, ale i dla całego powiatu gliwickiego.
Tak, to jest wielkie wydarzenie, myślę, również i dla powiatu. Przede wszystkim to, co dzisiaj zostało powiedziane, to kwestia rozwoju, rozwoju poszczególnych gmin, czyli to, na czym nam najbardziej zależy. Ja myślę, że jest takim znakiem czasu. Przede wszystkim znakiem czasu, że te lokalne społeczności się rozwijają. Świadczy o tym nie tylko tutaj ta demografia, ale świadczy o tym tutaj również wiele rzeczy i wiele wskaźników, które spowodowały budowę tego przedszkola. I to jest dla mnie taki wyznacznik, że ten powiat się rozwija i że ludzie tutaj chcą mieszkać, chcą inwestować, ale przede wszystkim rodzą się młodzi, którzy, którym też potrzeba zapewnić nie tylko opiekę żłobkową, ale również opiekę przedszkolną.